Witajcie. Znajdujemy się w Bad Hoofddorp, czy coś takiego, niedaleko Amsterdamu. 32 ładowarki, 150 kW max. Zobaczcie, tutaj mamy do Amsterdamu 24 km stąd. Po prostej to by może było, nie wiem, z 10. Tak sobie pojedziemy. Tam mamy miejscówkę tutaj przez lokalsa bezpieczną do zaparkowania. Już Wam pokazuję. Mniej więcej w tym miejscu. Waldorf Astoria Hotel. W tamte okolice są, gentleman mi tutaj mówił, bezpieczne. Tylko żeby nie zapomnieć zapłacić za bilet, za parking, bo odholują ci samochód i będziesz musiał zapłacić 500 euro, mi mówi. No i też mówił, żeby pochować wszystko z widoku szyb raczej. Czyli jeżeli są jakieś rzeczy na wierzchu, to mogą tutaj wybić szybę też. Ale to mówił, że w całym Amsterdamie jest tak. Natomiast w tamtej dzielnicy mówi, że jest w miarę bezpiecznie. Trochę się podładujemy i zaraz będziemy tam już jechać. Jeszcze sobie popatrzę, gdzie tu mam później jakąś ładowarkę w kierunku na Polskę. Ile mi tam by trzeba było. Dodaj przystanek i cyk. I zobaczymy, ile nam będzie trzeba się tu czasu jeszcze podładować. W tej chwili mam już około 140 km, więc nie jest źle. Jak on tutaj pokazuje trasę. Coś takiego. Czyli musimy się tu jeszcze naładować z 20 minut, wychodzi na to. <clears throat> Dobrze, tak to wygląda tutaj. Tylko że on mi tu jakoś przystanki pomieszał, widzę. Muszę przestawić ten przystanek jeden. Edytuj podróż. Ten przystanek muszę przestawić w ten sposób. O, gotowe. Teraz to trochę pozmienia, przypuszczam. No właśnie, już tak normalnie i to pokazuje, ale szacowany czas ładowania widzę, że dalej się nie zmienił.
Ticket, żeby nam nie wywiało z tego parkingu tutaj, bo bliżej tu chyba nic nie ma. Tutaj chyba jest jakaś ładowarka Tesli, widzę. Jedna, dostępne 0 z 1 na Tesli tym serwisie, czy tam na Tesli.
Tata, zamknij drzwi.
O, ktoś wjeżdża sobie. Ktoś wjeżdża, już zamykam. I gdzie on nam tu pokazuje coś kolejnego? No, wyłączę to jeszcze raz. Co on się tak uparł tej ładowarki akurat, to nie wiem. Skoro tu są po drodze bliżej. Tylko że to może być po drugiej stronie autostrady, na to wychodzi. Trzymamy się tego planu. Idę na zewnątrz, pokażę wam teraz ładowarki tutaj, jak to wyglądają. Wiadomo jak, ale jak gromadnie tego tu jest. No to już trzeci raz, gdzie widzę 32 ładowarki w jednym miejscu. Proszę bardzo, druga generacja ładowarek. Tesli też tutaj się ładuje sporo. Hotel, blisko lotniska jesteśmy. Corendon, Amsterdam, Schiphol Airport. Tu mamy jedno stanowisko dla inwalidów. Proszę bardzo, Kia jedzie, Niro. Tutaj BMeczka taka stoi fajna. No i Tesla. No tu zobaczcie, BMeczka taka limuzynowata. No i dookoła hotelu pełno tych ładowarek tu mamy. Tu też sporo. No i tu pisze, że pierwsze 3 godziny darmowe. Pani sobie Peugeotka ładuje. Także tak tutaj wygląda sytuacja. Dość ładny ten hotel, tak przynajmniej z zewnątrz wygląda. Ciekawa ta BMeczka, wam powiem. Skórka w środku wypasiona. Przypuszczam, że to jakiś kierowca.
No i tu parę aut poprzyparkowywanych. Nie wiem, co to za niebieskie rejestracje, albo tutaj takie dziwne Oregon. All wheel drive, dual motor. Tesla X. I tak to tutaj wszystko mniej więcej wygląda. Pozdrawiamy spod Amsterdamu. Jeszcze chwilkę się podładujemy i będziemy lecieć na Amsterdam. A Wam życzę zdrowia i powodzenia. Trzymajcie się, hej.